No. Nie takiego fikołka! Ja myślałam o gwieździe, no. <laughs> Że fikołka zaczyna robić taka debilka. Czekaj, czekaj, zrób mi teraz gwiazdę tutaj ładną. Tylko się nie najdź na nic.
Nie daj coś.
No.
Nie nasikam.
Super!
Idziemy do domu, idziemy, idziemy do domu.
Jeszcze raz druga świr jeden. Idziemy. Chodź tam tędy, chodź! Domcia!
No to nic tego zrobię. Przestań.
Cicho, to jest nagranie Mission Impossible. Ble. Hey boy! Hey! <laughs> Widziałaś ich? Nie, za nimi nie idę. Ej, Dona! Poczekaj! A! Nie nadążam!
Jezus Maria.
Co? <laughs> Chodź.
Chyba kurwa, zobacz.
Piękne masz spodnie. Lekko brudne.
Chyba się zderzało wczoraj.
Ja się muszę zasunąć, bo się zimno w gardeło.
Ela, się wpiszemy.
Cicho, dobra, już bądź idiotko. Chcesz być po prostu na... No właśnie, się zamknij. Patrzę nie. Nie pluj, bo to niehigieniczne.
Tak to nie jest.
To tu gada o higieniczności, no nie? I tak się nie widać, bo kamera nie działa, bo nie ma świateła. Teraz jest... Nie gwałć, nie! Zostaw ten biczyk!
Chodź. Ej, kolego!
Dobra, zamknij.
Weź mnie całą! Oddam ci się cała! Twoje ręce mogą się... Nie, to nie można tak.
One mogą być spocone.
Twoje ręce mogą dotknąć mojej dłoni! Moich rąk!
Dziadko.
Mojego brzucha mogą dotknąć!
Dobra,
Ale im nie pozwolę wejść. Może jednak.
góra brzucha. To okno, gdzie się, co to świeci świateło, to zaraz mi się, gdzie się świeci świateło, to mieszkanie domci, ale chyba do nas piętro niżej i tam świateło nie świeci.
Nie świeci się! I ta już.
<laughs> Jedna pomorską, co?